Widziałem już pytanie o nową parząchwię. Tak się prezentuje i czy będzie od hype'a? Tak, będzie od hype'a. No jeśli chodzi o pierwowzór, czyli o Kolmika, no to pamiętajcie, że pierwowzór to była wędka do łowienia dorszy skutra, a tutaj już mamy po prostu spinning do łowienia sandaczy. No zdecydowanie odchudzony, nowoczesne przelotki. Tu oczywiście już zrezygnowaliśmy z dwustopowych przelotek, bo one są no, niepotrzebne do, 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 do sandaczy. Całkowicie inna jest szczytówka, zaraz wam, zaraz wam to pokażę, bo akurat w tym egzemplarzu mam założoną starą, raczej, no tak, szczytówkę od oryginału, bo to wygląda jak szczytówka od feedera, a tutaj wam pokażę, bo w zestawie zawsze są dwie szczytówki. Jedna czerwona, delikatniejsza, druga biała do cięższego opadu i to już jest nowa szczytówka, zobaczcie. Tu już są założone normalne, spinningowe przelotki. Dużo tych szczytówek strzelało, bo się potrafiła właśnie plecionka tutaj obkręcić. No tutaj już, nie, już będzie mniej takich przypadków, bo, bo z tej przelotki już ta plecionka powinna spadać. Tak więc no, no widzicie, oczywiście waga tej wędki jest dużo yy, mniejsza niż pierwowzór, no bo to jednak była dosyć, to było ciężkie dosyć wędzisko. No nie wiem, ile lat temu został wyprodukowany Kolmik, ale to pewnie to było ze dwadzieścia lat temu, no a, no a tutaj mamy całkowicie nowoczesną wędkę, inspirowaną oczywiście ge, Gemonem, tak? Więc tak to, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że będą w sprzedaży już przed świętami. Będę Was oczywiście informował na bieżąco. Będą na zadzior kropka p l, więc bądźcie czujni. Pozdrawiam, na razie.